Złom dobry wszystkim 29 października w piątek po robocie. Jestem w domu. Popołudniowa kawka jest tutaj na <clears throat> stoliku komputerowym moim. 2 dni nie było filmów, moi drodzy, dlatego że tak, w środę nie było filmu, ponieważ zawodowy był z żoną na nabożeństwie popołudniowym i już nie było czasu, było ciemno, żeby cokolwiek nagrywać, a wczoraj nie było filmu, ponieważ mieliśmy gości z zagranicy w naszym domu, szwagierka przyjechała i też nie było czasu nagrywać, a dzisiaj życie samo napisało scenariusz. Chciałbym Was tylko przestrzec przed czymś tutaj na tym filmiku, ale najpierw pokażę Wam, że właśnie aukcja, którą zorganizowałem, kończy się jutro o godzinie 7 rano. Zrobimy podsumowanie. Tutaj największy wynik to chyba Fabi, nasz przyjaciel, osiągnął. Tu ktoś zadał ciekawe pytanie. <laughs> Mnie takie komentarze zawsze wprawiają w dobry nastrój. I Fabian chyba, o ile się nie mylę, to 70 zł zaoferował za puzzle i oczywiście będzie kupiona karma dla psiaków, dla schroniska, wszystko będzie nagrywane. Otóż przy okazji tych takich ciekawych komentarzy, które tutaj przeglądałem, zauważyłem tutaj w powiadomieniach, że ktoś używa mojego znaku i używa takich wulgaryzmów. Otóż mój kanał się pisze z małych liter i złomu się pisze po polsku. Chciałbym pokazać Wam, jeżeli się to uda, teraz się to nie uda chyba. Więc tak.
One są warte około 50 zł.
O, tak się pisze mój kanał. Zawodowy zbieracz złomu przez ły i z małych liter. Małe litery, bo przez wielkich liter pierwsze wyrazy, a potem z małych liter. Gdybyście natrafili na takie komentarze, bo tutaj tych komentarzy nie ma pod tym filmem, sprawdzałem. Po prostu YouTube chyba je usuwa ze względu na przekleństwo. <clears throat> Po prostu kogoś uwiera mój kanał bardzo. Też miałem kiedyś kanał na YouTubie, z 8 lat go prowadziłem, też uwierał niektórych ludzi i usunąłem go, ale tego już nie usunę. Może ktoś mi go zniszczy, ale to nie będę ja na pewno. Także chciałbym, drodzy widzowie, powiedzieć Wam, że ja nie używam słów wulgarnych ogólnie. Jestem chrześcijaninem i nie posługuję się tego typu słownictwem. Jak tutaj ktoś napisał, podszył się pod mój jakby znak firmowy i napisał taki komentarz, nawet podwójny.
To nie napisałem na pewno ja i nigdy tak nie napiszę, moi drodzy, także patologia się gdzieś tam ujawnia i wychodzi, gdzieś się wynurza z szamba i czasami daje o sobie znać, także tak to bywa, moi drodzy. A przeszkadza komuś, <clears throat> że coś robię w ogóle. Może gdybym wódkę z nimi pił, to by było lepiej, nie? To byłbym swojak wtedy, nie? Ale ja alkoholu też nie piję.
Ale myślę, że
Nie jestem taki słaby, żebym się musiał otumaniać czymkolwiek. I 1 listopada rezygnuję z cukru też, bo cukier spowalnia myślenie i chciałbym zrezygnować z cukru, moi drodzy, jak się tylko da. I to tyle chyba. Takie moje ostrzeżenie, żebyście, no jeżeli się pojawią komentarze tego typu, że gdzieś są wyzwiska czy przekleństwa i mój znak firmowy, to nie jestem na pewno ja, moi drodzy. Ja taki po prostu nie jestem. No. <laughs> Zachęcam do 7 rano jutro jest ta licytacja jeszcze na te puzzle. Można te puzzle kupić, wylicytować właściwie, no i za sumę, która będzie największa i z której nic nie ukradnę. <laughs> Nic nie ukradnę, a dołożę. Będzie kupiona karma. Aha, jeszcze się muszę wytłumaczyć przed wami, że nie kupiłem jeszcze, przepraszam, nie wysłałem wam nagród, które były w konkursie ostatnim. Tam grzebienie bambusowe, szkatułka i uchwyt. O uchwyt się jeszcze nikt nie zgłosił tak naprawdę na maila, ale grzebienie i szkatułka będą wysłane w poniedziałek, jak obiecywałem, ale nie w ten, co był, tylko w ten, który będzie. Nie, teraz będzie święto w poniedziałek, no to we wtorek będzie wysłane. Przepraszam bardzo, ale zawodowy no, chwilowo finansowo nie stoi za dobrze, no i nawet na przesyłki nie mam na razie, także będę z wami szczery. Przepraszam bardzo wszystkich, którzy wygrali tamte grzebienie u mnie i tą szkatułkę. Otrzymacie to z tygodniowym opóźnieniem, ale otrzymacie. Także wybaczcie mi to, proszę was, i że tak to idzie u mnie słabo. No i jeszcze raz przestrzegam, że to nie ja. Ja takich rzeczy nie piszę do moich widzów. Ktoś, kogo mój kanał uwiera po prostu, wypisuje takie rzeczy, ale na szczęście YouTube te przekleństwa chyba blokuje, bo nie ma tego pod filmem. Także wszystkiego dobrego, moi drodzy.
rozpoczniemy od 20 zł, co?
Piątek wieczorem jadę, moja córka tam jedzie do koleżanki czy gdzieś. Muszę ją znaczy ona tam sobie pojedzie, a ja będę wracał autem, nie, do domu i może coś jeszcze po drodze nagram, moi drodzy. Także wszystkiego dobrego, miłego weekendu dla Was. Pamiętajcie, że zawodowy zbieracz złomu nigdy nie będzie używał słów wulgarnych w stosunku do widzów i do kogokolwiek. Do zobaczenia, moi drodzy. No i puzzle są do wzięcia do soboty, do 7 rano.